Ile wydajesz na mieszkanie? Średnio 1 na 10 Europejczyków wydaje na to ponad 40% swoich dochodów, co Parlament Europejski uznał za krytyczny próg. Niektórzy wydają nawet więcej, głównie młodzi. W Madrycie średni czynsz za pokój we współdzielonym mieszkaniu wynosi nawet 550 euro za miesiąc, więcej niż 70% średniego budżetu studenta.
Bueno, mira, yo te estaba mirando ahora páginas de Idealista, que al final es donde los estudiantes miramos dónde encontrar piso, y si lo ves, están carísimos los pisos. Quiero decir, una habitación ahora para cuatro personas vale 800 euros.
Kryzys mieszkaniowy w Europie pogłębia nierówności społeczne. Bez majątku rodziców młodym jest jeszcze trudniej znaleźć mieszkanie przystępne cenowo. Ceny wynajmu w Europie wzrosły w ciągu ostatniej dekady. Między 2010 a 2025 rokiem czynsze wzrosły średnio o 28%. Jednak w niektórych krajach odnotowano ogromny wzrost: 218% w Estonii, 192% na Litwie i 125% na Węgrzech. Jak znaleźliśmy się w tej sytuacji? Jest kilka powodów. Czynsze są ściśle związane z inflacją i rosną razem z nią. Buduje się zbyt mało nowych domów. Więcej osób wynajmuje, bo nie stać ich na kupno. Krótkoterminowe wynajmy dla turystów przejmują miasta, zastępując wynajmy długoterminowe. Niektórzy eksperci wskazują nawet na brak działania ze strony władz.
So local, regional, national governments have in many parts of Europe stepped back from housing, hoping that it would be solved by supply and demand, by market forces. So
Istnieje kilka rozwiązań. Ograniczenie czynszów, przekształcanie istniejących zasobów i budowa mieszkań socjalnych. Dowiedz się więcej o tym, jak przetrwać europejski kryzys mieszkaniowy w programie ARTE Tydzień w Europie.